Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu. Tym razem chodzi o szczegóły selektorów atrybutów w C S S. Możesz nauczyć się pisać dopasowanie początkowe, końcowe oraz częściowe dla selektorów atrybutów. Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu. Proszę z tego skorzystać. Teraz przejdźmy do szczegółów selektorów atrybutów w C S S. Selektory atrybutów C S S są używane do wybierania elementów H T M L, które mają określone atrybuty. Pozwala to stylizować elementy w oparciu o ich wartości atrybutów. Wyjaśnimy teraz krok po kroku od podstaw po zaawansowane zastosowanie selektorów atrybutów. Istnieje wiele rodzajów selektorów atrybutów. Tutaj szczegółowo przyjrzymy się każdemu rodzajowi selektora. Określając nazwę atrybutu, możesz wybrać wszystkie elementy, które mają określony atrybut. W tym przykładzie wszystkie elementy A z atrybutem target mają pogrubiony tekst. Użycie równa się pozwala na wybór elementów, których wartość atrybutu dokładnie odpowiada określonej wartości. W tym przykładzie wszystkie elementy input z atrybutem type ustawionym na text będą miały zastosowaną zieloną ramkę. Możesz określić częściowe dopasowania wartości atrybutów, używając następujących trzech selektorów. Zaczyna się od kareta równa się. Wybiera elementy, gdzie wartość atrybutu zaczyna się od określonego ciągu znaków. W tym przykładzie wszystkie linki z atrybutem href zaczynającym się od H T T P S będą pogrubione. Kończy się dolar równa się.
Wybiera elementy, których wartość atrybutu kończy się określonym ciągiem znaków. W tym przykładzie style zaokrąglające narożniki są stosowane do wszystkich obrazów z atrybutem src kończącym się na .jpg. Zawiera gwiazdka równa się. Wybiera elementy, których wartość atrybutu zawiera określony ciąg znaków. W tym przykładzie żółte tło jest stosowane do wszystkich elementów P, których atrybut class zawiera highlight. Tilde equal wybiera elementy, jeśli wartość atrybutu zawiera określone słowo wśród słów oddzielonych spacjami. W tym przykładzie czerwona ramka jest stosowana do wszystkich elementów div, których atrybut class zawiera słowo featured. Równa się, wybiera elementy, jeśli wartość atrybutu odpowiada określonemu ciągowi znaków lub zaczyna się od niego, a następnie występuje myślnik. Jest to głównie stosowane z atrybutem języka lang. W tym przykładzie kursywa jest stosowana do wszystkich elementów P, których atrybut lang zaczyna się od n, na przykład n lub N U S. Przyjrzyjmy się teraz kilku praktycznym scenariuszom. W tym przykładzie czerwonawe tło jest stosowane do wszystkich pól wejściowych z atrybutem required, a tekst zastępczy pól z atrybutem placeholder jest stylizowany kursywą i jasnym kolorem. Tutaj odnośniki zaczynające się od H T T P są ustawione na pomarańczowo, a odnośniki zaczynające się od H T T P S na zielono. Umożliwia to wizualne rozróżnienie między bezpiecznymi a niebezpiecznymi odnośnikami.
W tym przykładzie niebieska ramka jest dodawana do obrazów w formacie kropka P N G, a przezroczystość obrazów w formacie kropka J P G jest ustawiona na pięćdziesiąt procent. Selektory atrybutów C S S są elastycznym i potężnym sposobem wybierania elementów na podstawie atrybutów H T M L. Używanie tych selektorów pozwala na bardziej szczegółowe stylizowanie. Użyj podstawowej składni i przykładów wyjaśnionych w tym wideo, aby łatwo osiągnąć bardziej zaawansowane style. Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź U R L w opisie, aby wspomóc naukę. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli chcesz cieszyć się większą ilością treści, zasubskrybuj kanał.